Cześć, tutaj ja Feldman, witam was w kolejnej modyfikacji. I to jest taka modyfikacja, w której już nie potrzeba żadnego komentarza, naprawdę jest bombowa. Dodaje nam Minecrafta w dwa D. Tak, e, to dobrze usłyszeliście. Minecraft w dwa D e, jest dostępny dzięki tej modyfikacji. E, niby był jakiś tam programik mini, żeby sobie to można było zagrać, ale to jakieś zbugowane było, brzydkie i niedopracowane i kupa w ogóle taka wielka. E, e, tutaj sobie wybieramy właśnie nasz mode. E, ja dam sobie creative, bo nie mam żadnych one itemsów i no, chcę potem sobie jeszcze polatać. Więc e, tutaj nic nie zmieniamy tutaj, e, ale tutaj mamy zwykły, super płaski i dwa D World. Ja po prostu z, e, potwierdź i tworzymy nowy świat. I to już teraz nadchodzi ten moment. Jest! Dżungla! Fuck yeah! Dobra, fajnie mam, nam się dżungla wygen-, wygenerowała. Patrzcie, nawet mogę się wspinać po tych plączach, po prostu wszystko jest idealnie zrobione. E, wszystko jest pięknie zrobione, wszystko, no, tak jak powinno być. To jest tak jakby normalny Minecraft, tylko że w dwa D. No, wszystko jest pięknie, tu jest dżungla jakaś wielka, widzę. O, mogę sobie do góry się powspinać. A, bo ja latam teraz. Ale moga, mo-, mo-, moga. <laughs> Boże, sorki, wstałem dopiero co. Jest niedziela. Shit. Mm, i co? Tu jakaś fajna dziura. E, można sobie po prostu chodzić tutaj wszędzie, zbierać materiały. Tutaj widzę, że możemy na dwa czy na trzy klocki, czy na dwa to chyba są. Na dwa klocki możemy chodzić w tą i w tą. E, możemy sobie, po prostu mówię wam, tworzyć sobie ten. Rozwalamy sobie jakieś kwiatki tutaj i sobie możemy nawet domek zbudować, jak chcecie. O, cyk, tylko teraz nie potrafię za bardzo, trzeba się troszeczkę do tego przyzwyczaić, muszę szczerze powiedzieć. E, na początku możecie mieć trudności z tym, ale polecam wam, może nawet nagracie coś z tego. Em, jeżeli komuś się podoba takie coś. Nie osy-, znaczy, em, nie wiem, no ja tego nie będę nagrywał, bo to nie za bardzo em, się pewnie komuś spodoba. Zresztą to troszeczkę mi sprawia trudności. Okej, ale naprawdę mi się modyfikacja podoba. E, czemu by nie? Naprawdę, więc em, jakiś mój, to jest mój dom, także się nie śmiejcie. Kurde. Cyk, cyk. Cyk. Shit, kurwa. No, dobra, sorki, że tak przymulam, ale no nie martwcie się. Mam nadzieję, że w, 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 em, W tygodniu zrobię lepszy filmik troszeczkę z lepszym głosem, bo teraz troszeczkę jest taki, ten głos, jak można powiedzieć, hmm, nie powiem. <laughs> Więc, um, no okej, moi kochani, e, mam nadzieję, że wam się mod spodobał. Dziękuję wam za cztery tysiące widzów, naprawdę zdziwiłem się, że tak szybko odbiłem do tych czterech tysięcy przez ostatnie dwa dni. Więc e, tutaj można sobie chodzić. O, fajny jakiś cave, mały, ale dobra. E, są większe, na pewno są większe, bo, bo widziałem. E, więc moi kochani, subskrybuj, dodaj do ulubionych i łapka w górę. O, aha, i komentarz. Pa!